Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Attila Total War. Walczymy A! O przetrwanie. Kable się już tak zaplątały, sorry ludzie, że aż mam jeden wielki kłębek i mi tutaj się trochę zaplątał i mikrofon trochę krzywo stał, dlatego taki może był podmuch wiatru, gdy się przesuwał. Zacznijmy więc od e, polityki. Co się tutaj dzieje? Gnaeusz Antoninus Leliusz. Małe drżenie. Młody, zdolny gladiator, któremu pisana jest błyskotliwa kariera, ma się zmierzyć z trudnym przeciwnikiem. Chcesz obstawić walkę? pięćset talentów powinno wystarczyć. Postawimy na niego. Dobra. Tutaj oczywiście gospodarka. Zakładna bydła. Mnie się wydaje, że już to robiliśmy. Ale dobra. Mniejsza w to. Um, tak, z Fiorentiny wycofywaliśmy wojsko. To samo. A, czy nie wiem. Może w... nagrałem odcinek i wyszedłem z gry, jak skończyłem wszystkie ruchy i dlatego to się tak nie zapisało. Bo na legendarnym się zapisuje od momentu, gdy tura przyszła. Kolonia. Następnie garnizon. Kogo jeszcze? Sagitarów. Nie, mamy żywność na minusie. No dobra. To jest lipa, no lipa jest. Giganci tu jeszcze płyną. O, tutaj musimy jeszcze podpalić. Tak jest. Nie! Jezu, tego nie chcieliśmy podpalać. No dobra, okej. Ten oddziałek co tutaj? Próbuję się tam przebić, ale nie może. A gdybyśmy zaatakowali? Chociaż splądrować cokolwiek. Że kasa przyjdzie. <laughs> No dobra, pieniędzy mamy dużo, ale żarcia za chuj. Wszystko, co mamy w budynkach, nam żarcie zżera. Segusio, gdzie jest to Segusio? Tutaj, no to, to, to jest stracone miasto. W Genui coś najwyżej. Niby można jeszcze. Też pod handel zrobione zamiast pod żarcie.
dziesięć z rolnictwa, majątek trzydzieści z rolnictwa. Masakra jakaś. Dobra, mamy kasę, to może coś tutaj jeszcze klikniem pod to żarcie, no bo chociaż na moment musi coś wpaść. Swerpujemy tutaj najemników. O! Tak bardzo. Chryste Maryja. Tak bardzo. Wpierdol mieć. Kartagina może się rozbudować. Konstantina. Atakują nam Konstantinę już. To bo to też jest pod handel, nie? Oczywiście, idioci. Adaptacja. Rybołówstwo. Tutaj też chcę coś na żarcie. Chuja. Można na żarcie. O, minus żarcie, minus żarcie. Co to dalej? Tarbna. Taberna. Ład publiczny, minus jeden. Dupie z tym. Dobra, robimy turę. O Boże, teraz trzeba ich podziesiątkować jeszcze.
Ready for orders. How can I serve the people of Rome?
Okej, w końcu tura dotarła. Co to jest? Polityczne zyski. Dobra, co? Już się tu wpieprzyli. Tutaj kurwa nie mamy jednostek.
It is a great
Pieprzonych włóczników, którzy i tak umierają z głodu.
attack for Rome!
Super. Gdzie oni mają te tysiąc trzysta ludzi? Co za gówno.
Fall back! We hunger for battle.
Naprawdę, to jest tak popierdolone.
Ready for battle.
What does Rome require of me? Rome needs good fighters.
Co ja mogę tutaj? Budować cały czas nowych ludzi, którzy i tak pomrą. Po prostu, kurwa, super.
At your command.
Tak będziesz mógł kohorty tam kupować, to było dobrze.
It is a great and glorious thing to die for Rome.
Nie wiem, tutaj spróbujemy pobudować kohort. Może tutaj coś zaatakujemy. Tempo badań.
How can I serve the people of Rome?
Niskie poczucie. Niskie poczucie.
Commander, ready for battle.
Niskie poczucie. Wszyscy niskie poczucie. Dobra, znowu kultura do nas doszła. I tutaj no jest okropnie, no ludzie. Ja coś czuję, że ta kampania skończy się szybko. Naprawdę, no tutaj już nas oblegają. Tu też, no to tylko wystarczy podpalić. Genua może tam jeszcze sobie żyje. I niech sobie żyje. Ale reszta już do kasacji. Palma. Żarcie. Może ta palma chociaż jakoś przeżyje to wszystko. Jezu, teraz musi lecieć. What? No dobra, Ajax. Na razie nie widzę, że się, żeby pływali. To może się skupimy na naszych wyspach. Ajax to samo. Nasze może będą to jedyne środki dochodu. Czemu Kartagina jest separatystów? A ja nie walczyłem? Co do cholery?
Retreat, men! Retreat!
Nie. Ja już nie mam sił na to.
How can I serve the people of Rome?
Wszystko w dupę idzie. Jest coś do spalenia jeszcze? Było.
O mój Boże. Tarentum, nie wiem jakim cudem jeszcze tutaj się
Commander.
kula.
Ready for battle.
Spam włóczników. Okej, no nie wiem. Czekajcie, zobaczymy jeszcze tutaj, przejrzę szybko. Brigantum jeszcze jest do spalenia. Augusta. Dlatego nie mogę. Solona to tam w ogóle jest już dymana w dupsko. Okej. No to co musimy zrobić? Tego nie musimy ruszać. Posąga też nie musimy ruszać. Amfiteatr. Trzeba to zburzyć. Przykro bardzo. Burzymy to gówno. To minus sto aż daje, ale no nie możemy tego skasować. W Rawenie. Co można zburzyć, żeby dostać... No żeby żarcie opadło. Adaptacja? Nie. Trzeba po prostu zburzyć. Kurwa, kasa się skończyła już. I to wszystko, co możemy zrobić. Super. Minus czterysta żarcia nadal jest. Z budynków tyle. Nadal. Jak ja mam tu usunąć? Najwięcej zżera właśnie co ten. Te główne budyneczki miasta. Na przykład sam Rzym wysysa stówkę. Ale nie możemy tego obniżyć, bo będziemy tak słabo stać w obronie, że no będzie lipa. Ale jak poburzymy, to, to wszystkie te żarcie też poznikają, więc zobaczymy za turę, jak to będzie wyglądać. Okej. Co my tu mamy? Chyba więcej się nie da.
We hunger for battle.
Super. Koszt budowy. O! Żarcie. Płyń do palmy.
Czyli co, to też zburzyć, ja? Czy tu się sfortowali? Nie no, to, to, to kurwa.
The people of Rome.
To zaraz będzie chuj. Zaraz nam wpierdolą. To jest bardziej niż pewne nawet. No, nie chcą przejmować. Chuj, Mediolan zburzymy, to zawsze też sto żarcia więcej będzie. Sykusio. Coraz mniej tych terenów, coraz mniej. A Rzym se tam kurwa żyje, powodzi mu się. Co za chuje zbękłe. Dobra, robimy turę. Dobra. Jest coraz gorzej. Nie dali nam zburzyć. Nie no, ta kampania dobiega końca w tym momencie. To to już nie ma ratunku. Tutaj już ludzie nie ma ratunku. Chyba będziemy żyć tylko na wyspach. O ile jeszcze będziemy na nich żyć. Robimy tę turę. A ci dalej to oblegają. Nie mogą tego przejąć, idioci. Dobra, robimy turę. Bunt, bunt. Jep, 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 jep. Żarcie na plusie, ludzie! Ale oblegają nam już Rawenę, więc Rawenna jest już stracona.
How can I serve the people of
Ja pierdzielę, oni się leczą. Oni się leczą. I tak pewnie Rzym stracimy. Ale oni się leczą. Jednak płyną. Umieją pływać.
At your command.
Palma. Żarcie. Zwalam na werbunek.
Weźmiemy tu jakiegoś ziomka. Dziesiąty Legion może być.
We hunger for battle.
To będziesz tutaj chronił naszą palmę.
Sign up, lads, for a good and glorious life.
Okej, i wybudujemy w palmie jeszcze z możliwością produkowania ekwitów. Tak, to będzie nasza nowa stolica. Bo nie wiadomo, co z tą Kartagą nowa.
Rome needs good fighters.
Czy też dwie tury się produkują? To jest jakieś cholerne. For Rome. Okej. Czekamy. Zobaczmy. Frakcja zniszczona? Czemu znowu głód? Czemu wszystko? Co? Jest.
Ready for battle.
Dobra, nie będziemy tego odwlekać.
For Rome!
Bo to nie ma najmniejszego sensu. Po prostu im tą Rawenę oddamy. A o Rzym, no o Rzym trochę powalczymy, tam już nie bądźmy tacy. A gdybyśmy mieli to ten trzy tysiące sześćset zysku tylko. Ajax nam splądrowali. To też się robi niewygodnie.
We hunger for battle.
Przed chwilą żarcie była i znowu go nie ma. Boże. Dobra, ciśniemy turę. Attila się urodził! Jeszcze mi misję dają. No, idiot, idiot. Fuck.
Can I serve the people of Rome? Rome needs good fighters. Come, fight for Rome.
Co tu płynie? Ajax nam tutaj już zaraz zniszczą, więc się wycofujemy stąd. Co tam z naszym Rzymem oblegane, a co tam? Żadna nowina.
It is a great and
Chyba nam się nie uda sobie w spokoju przeczekać tej całej burzy. Chyba nam się nie uda. Robimy turę. Dobra, nie możemy opuścić osady. Ta, ta, ta. Nie, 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 nie. Gońcie się. Get the fuck out mi stąd.
You have further orders? What does Rome require?
Ho, awansowaliśmy. Nie, nie, palmy trzeba bronić.
Come, fight for Rome! It is a great and glorious thing to die for Rome!
Ekwici. Gajusz Publiusz. Minus tysiąc siedemset. A my nie możemy tego porzucić.
Commander, what does Rome require of me?
Serio.
At your command.
tysiąc pięćset na dwa tysiące. A stoczymy chociaż jakąś bitwę w tym odcinku. Nie będziemy tacy. czterysetny rok naszej ery równo. Jakie ochłapy, Boże. Nie wiem, jak my chcemy to wygrać. Nie wiem w ogóle, jak, co ten współczynnik sobie wyobrażał, że tak nas pokusił o to, żeby zawalczyć. Ale dobra. Rozmieść wojsko.
Deadly missiles ready!
Co włócznicy biorą na klatę, miecznicy okrążają. Jedyna opcja. Więc się będziemy jej trzymać.
Advance at speed!
Gdzie jest nasze wsparcie?
Good news! Additional forces have arrived!
Czemu Rzymu nie ma w tle? A, przyspieszymy i do siebie dobiegną. Dobra, jesteśmy dosyć blisko. Dawać tam włóczników wysyłamy. Ja pierdolę, ile tego idzie.
Our men have given up and are running for their lives!
No dobra, łapać ich.
Engage! Forward! Engage! General! Melee infantry at your command! Cohorts! Melee troops awaiting orders! Cohorts! Charge! Enemy units have returned to the battle! Cohorts! Engage! Quickly now! Romans, ready!
Dawać.
Cohorts! Quick march! Forward!
Walczyć, psy!
Our general is under attack!
Dupie z generałem. Gdzie wy aż tam kurwa jedziecie?
Palatine advance! As you command!
Ro, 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 ro.
The men are broken and running for their lives! Yes,
I sru. Jeszcze wsparcie idzie, ale co my nimi zrobimy, to ja nie wiem.
Nasi tutaj już migoczą. Nie poddawać się!
The men are broken and are fleeing.
Dobra, biegnijcie tutaj. Miecznicy ich tutaj dokończą. A, Explorates podbiegło i już jest dupa. Szybciej. To biegniecie i nikt z naszych nie zostanie tutaj.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. The enemy has killed our general.
No, sami nasi migoczą teraz. Nie ma już ratunku.
The men have thrown down their weapons and are fleeing.
Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tam wszystko poległo.
The men are broken and running for their lives.
Zobaczmy, jak się ciachają. O Boże. Kolejni. Jest headshot. Palatinę nam tutaj cisną.
The men are broken and are fleeing.
I porażka! Straty siedmiuset. Stracili więcej. Ho, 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 ho. Ten oddział zabił sto siedemdziesięciu. No, no, no. No, no, no. Kogo on tam lał? Ale zaraz i tak stracimy Rzym. Stolica jest Karalis teraz, tak? No to też zaraz stracimy kolejną stolicę. Aha, prowincję. Pewnie Rzym teraz jest stolicą wszystkiego, całego cesarstwa. Nie, nie. Nie wiadomo. Dobra. Jakie porzucanie? Co wam odjebało do łba?
Ready for orders.
Kliknął turę, żeby było po ptokach.
Ready for orders.
No okej, robimy turę. Ostatnią. Okej, tura doszła. Nic się nie stało w niej. Ale zakończymy już ten odcinek, więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Yo!